Takie mniam mniam. Misia smaczne owocki. Słyszycie? Zboże wysycha. Także niemiecki rolnik w tym roku ma patologicznie wyrośniętą kukurydzę i idealnie dojrzałe, wysuszone, jak to mówią u nas na wsi, ziorka. Misia się wyspała, pojedliśmy owocki. Tak, bo babcia kupiła cały warzywniak owocków. Idziemy na drugi spacerek. Tak, Misia? A Misia w ogóle już nie chce siedzieć w wózku. Już tak wyłazi. Misia kombinisia. Porozpinała się. <laughs> Tak, tak, Misia, o tobie mowa, no. Misia, gdzie chcesz wyjść? No, Misia wyłazi. I w ogóle mamy teraz idealną pogodę. Nie wiem, chyba jest jakieś 21, zaraz zobaczę temperaturę. Ale super słońce i fajny, chłodny wiaterek. No po prostu optymalnie. <laughs> Miśka. No ły? A jak wypadniesz? To co? To będzie bam! No, doszliśmy do takiej sytuacji, że jedziemy, proszę was, w takiej pozycji, ale to się bardzo szybko zmienia. Ogólnie to już jedziemy do domu, bo ewidentnie dziecko nie chce siedzieć.
Taka zamknąć, wiesz?
Misia!
Gdzie ty jesteś?
Jesteś tutaj, no chodź. Chodź.
A ja się troszkę
Zobaczymy, jak Gabi babcia pięknie układają tu.
Tak, malinki w koło, tak jak jechałaś, tak zrób.
I teraz, Bibi, co zrobiłaś?
Ej, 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 ej.
Bibiś. O, spada śmietana.
No, następną tutaj wyjmujemy. Tak. Tak.
Żeby było gładko.
Tak. Nie rób babci.
Kuba, weź odłóż gdzieś ty.
Birthday, liebe Gabi. Happy birthday to you.
Cicho. Cicho, cicho, cicho.
A Misia będzie za rok śpiewać. Tak? Nie, już mamy już spadło. Abu! Proszę bardzo. Abu!
Poczekaj, kochanie.
Abu, abu. Babci nie rób.
Babci nie? <laughs> Już się zamieniam. A czemu? Już. Mam biec? Przyspieszamy, tak? Trzymasz się? No i przyniósł, zostawił. Teraz nie wiadomo, czy to jest ostrzeżenie, czy sympatii przyniósł zdobycz z tymi kotami, nie? Ten upolował. A go od niechcenia.